Uważam, że lepiej iść zdrowym zepsutą drogą niż chorym wyremontowaną drogą.
Paweł Amulewicz, w naszym studiu Tomasz Węgrzynowski, wójt gminy Rybno. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie wójcie, zacznę od pytania o mocne strony waszej gminy. Co stanowi o jej sile?
Najważniejszą rzeczą dla gminy to to, że nie ulegamy depopulacji. Bo to jest problem generalnie środowisk wiejskich i gmin wiejskich, że się zmniejsza ilość ludzi. Średnia wieku w niektórych gminach przekracza 50 lat, więc tam trudno myśleć o jakimkolwiek rozwoju. Kiedy ubywa ludzi, no to wtedy wzrastają koszty obsługi linii wodociągowych czy kanalizacyjnych. U nas na razie jest, powiedzmy, stabilnie. Ludzie są dumni z tego, gdzie mieszkają i ja staram się tylko rozbudowywać tą dumę i się dobrze czują. Jak się dobrze czują, no to te dobre nastroje przekazują tym, którzy przyjeżdżają do gminy czy swoim dzieciom i wtedy no, te młode pokolenie nie ucieka w świat, bo tu u nas też można pięknie żyć.
Panie wójcie, silna społeczność, dobrze zżyta i funkcjonująca społeczność to jest jeden filar rozwoju, ale no zakładam, że nie ma rozwoju gminy także bez tych, jak to się mówi, twardych inwestycji. Na co przeznaczacie budżet i pieniądze właśnie w tej rubryczce inwestycje?
No, ustawa o samorządzie gminnym dokładnie określa, co musimy zrobić, więc musimy zapewnić wodę, więc musimy remontować czy budować wodociągi, unowocześniać stacje uzdatniania wody czy ujęcia wody. Kolejnym obowiązkiem no to jest oczywiście kanalizacja, rozbudowa kanalizacji. W tej gminie Rybno właściwie można powiedzieć, że już dochodzimy do 80% skanalizowania, jeżeli chodzi o rurę. Te obszary, gdzie są wybudowania lub jakieś mniejsze sołectwa, no to tam już będziemy pomagać tym mieszkańcom przy zakładaniu oczyszczalni przydomowych, ale to w kolejnym etapie. Sprawa dróg, ale myślę, że taką kluczową rolą to jest jednak opieka zdrowotna. Zadaniem samorządów jest też ta podstawowa opieka zdrowotna, profilaktyka medyczna. Uważam, że lepiej iść zdrowym zepsutą drogą niż chorym wyremontowaną drogą, więc wolę przeznaczać pieniądze na szczepienia, jeżeli chodzi o raka szyjki macicy, chodzi o HPV i w 100% gmina to finansuje. Czy też w najbliższym czasie szczepienia, jeżeli chodzi o raka odbytu, też dla chłopców.
Profilaktyka medyczna, inwestowanie w ogóle w profilaktykę medyczną. Gmina Rybno posiada własny podstawowy zakład opieki zdrowotnej. Rada Gminy, jak i mieszkańcy akceptują inwestycje związane z rozbudową ośrodka zdrowia, z wyposażeniem w nowoczesne aparatury, więc w to inwestujemy, a szczególnie w profilaktykę. No oczywiście drogi, więc razem z panem marszałkiem Markiem Gustawem Brzezinem i z innymi wójtami, burmistrzami opracowaliśmy program modernizacji drogi 538. Została ona wpisana do perspektywy finansowej unijnej, tej najbliższej. Są na ukończeniu prace projektowe. Znaczy pan marszałek zaprojektował m.in. obwodnicę dla Rybna, Dębienia i Hartowca. Kluczową rzeczą jest dla nas, żeby krajowa droga S5 przebiegała jak najbliżej gminy Rybno. Oczywiście jak Warmia, Mazury, no to turystyka, więc staramy się uatrakcyjnić życie mieszkańców, jak i tych, którzy przyjeżdżają do nas. Mamy około 1000 hektarów jezior. Otwieramy się na te jeziora, tak jak przez lata byliśmy plecami odwróceni do tego dobra naturalnego, jakim są jeziora, no to w tej chwili tworzymy plażę. Zapraszam na plażę do Szczuplin, na Rumianą Dolinę. Można się tam poczuć jak na dobrej egipskiej plaży. Szczególnie nadaje się dobrze do takiej turystyki rodzinnej. Mamy najdłuższe molo w Polsce, które jest na jeziorze. To jest taki deptak wokół jeziora Rybno. Zachęcam do odwiedzenia tego deptaka. Ciekawostką jest to, że w tej chwili w bezpośrednim sąsiedztwie tego mola bobry zbudowały żeremię, więc można obcować z tymi gryzoniami. Ważną rzeczą jest oczywiście koła gospodyń. Mamy ich kilka, ochotnicze straże pożarne. Przecież nasza obrona cywilna właściwie się na tym opiera. Mamy prężnie działające jednostki, świetnie wyposażone. Tu muszę się pochwalić, mamy remizę, myślę, że jedną z najnowocześniejszych, jak nie w województwie, to znaczy jak nie w kraju, to na pewno w województwie.
Panie wójcie, formuła tej audycji niestety naszego spotkania nie pozwoli nam powiedzieć o wszystkich zadaniach i działaniach gminy. Sami Państwo słyszą i widzą, że jest ich cała masa. Nie pozostaje nic innego, jak tylko kibicować, żeby nic na przeszkodzie nie stało i te ambitne cele i założenia udało się zrealizować. Nasza audycja z kolei do obejrzenia na www.kopernik.tv. Państwa i moim gościem był Tomasz Węgrzynowski, wójt gminy Rybno. Piękne dzięki za spotkanie.
Dziękuję bardzo.